Dzień dobry Państwu. No to tu żarty się skończyły. Szanowni Państwo, tytuł mojego okolicznościowego referatu to 65. rocznice. Akurat człowiek w mojej sytuacji, który został poproszony o wygłoszenie okolicznościowego referatu, jest w dobrej sytuacji, jeżeli może powołać się na jakąś okrągłą rocznicę. Akurat jestem w takiej szczęsnej sytuacji, iż mogę się powołać na dwie takie rocznice. Dokładnie 65. Oba te dwa wydarzenia miały miejsce w roku 46, a więc nie aż tak dawno, ale wydaje mi się, że chyba tylko jeden człowiek w składzie naszej aktualnej Rady Miasta był krótko już wtedy na świecie, chyba że się mylę, ale chyba tylko jeden. Bo właśnie o Radzie, ówczesnej Radzie będę mówił. Otóż, proszę Państwa, 15 października 1946 roku miało miejsce pierwsze posiedzenie Miejskiej Rady Narodowej. Nie było to pierwsze ciało, które wówczas istniało. Miejska Rada Narodowa wyewoluowała z Obwodowej Rady Narodowej, która w zasadzie ukonstytuowała się rok wcześniej, ale była to Obwodowa Rada Narodowa z tego względu, iż wówczas nie bardzo było wiadomo, jaki status będzie miało nasze miasto. Na przykład mnie mogło się wydawać jako człowiekowi w miarę młodemu, iż pewnego pięknego dnia po prostu ktoś jak gdyby administracyjnie podzielił tą Polskę i właściwie powiedzmy powiedział, że tutaj ośrodek władzy będzie w tym mieście, w tamtym mieście, do tego miasta będą przynależały te gminy, te powiaty i koniec. Otóż tak, proszę Państwa, nie było. Tutaj na ziemiach zachodnich to była taka trochę wolna amerykanka. Więc w roku 46 nie bardzo było wiadomo, czym ta Piła będzie, w jakim będzie województwie, bo dryfowaliśmy między województwem bydgoskim, szczecińskim, no i w końcu wylądowaliśmy w województwie poznańskim, no myślę, że chyba szczęśliwie. Dlatego też właśnie członkowie ówczesnej obwodowej Rady Narodowej, nie wiedząc, jaki status będzie miało nasze miasto, ochrzcili się, czy powiedzmy przybrali miano obwodowej rady, chociaż podczas pierwszych dwóch zebrań jeszcze nazywali się obwodową, przepraszam, miejską i powiatową, ale potem już przyjęto miano obwodowej. Tak jak mówiłem, w rok później ta rada przekształciła się w miejską. Właściwie skąd ci ludzie się wzięli? Ponieważ miasto było zrujnowane, właściwie jak cały kraj, i kto miał głowę do organizowania jakichś wyborów, właściwie jak te wybory zrobić, jakąś kampanię, to było w ogóle nierealne. W związku z tym rada powstała na zasadzie dogoworu, powiedzmy, wszystkich stron, wszystkich jakichś organizacji społecznych, politycznych, które działały na terenie Piły. I na skutek tego wszystkiego pierwsza obwodowa rada liczyła 25 członków, a później już Miejska Rada liczyła sobie członków, jak Państwo myślicie, ilu? Bo dzisiaj jest 23. 28. Było 28. Jak Państwo zapewne wiecie, dzisiejsza rada składa się, czy w skład dzisiejszej rady wchodzą przedstawiciele 5 ugrupowań. A jak Państwo myślicie, ilu ugrupowań było wówczas? 17. Oczywiście tak, PZPR jeszcze nie było, ale proszę Państwa, jaki był skład? Otóż, tak jak mówiłem, skład Rady ukonstytuował się na zasadzie delegacji swoich członków. No i 4 członków wydelegowała PPR, 4 PPS. I jak Państwo myślicie, kto był trzecią władzą w Pile wówczas? Nie, PSL wtedy już nie było, został dość skutecznie wykoszony. Proszę Państwa, kolejarze. Związek Zawodowych Kolejarzy koło numer 1 i koło numer 2 miał razem 4 przedstawicieli. Mało tego, przewodniczącym ówczesnej Rady Narodowej był właśnie kolejarz, delegat Związku Zawodowego Kolejarzy numer 2 Teofil Żebrowski. To jest ciekawa postać. Jeszcze do niej wrócę. Pozostały skład Rady stanowiło 3 przedstawicieli Stronnictwa Pracy, 2 przedstawicieli Powiatowej Rady Związków Zawodowych i reszta, powiedzmy, z pozostałych organizacji miała po jednym przedstawicielu. I na przykład była to organizacja młodzieżowa, gdzie delegatem był przedstawiciel OM TUR, Polski Związek Zachodni, Powiatowy Związek Cechów, delegat przemysłu, Samopomoc Chłopska, delegat Spółdzielczości, delegat Związku Nauczycielstwa Polskiego, delegat Zrzeszenia Kupców Samodzielnych, Związek Byłych Więźniów Politycznych, Związek Inwalidów. Razem 17 przedstawicielstw. Tak jak wspomniałem, przewodniczącym był Teofil Żebrowski, człowiek około 40-letni, jak sobie napisał, zawodu technik-mechanik, kolejarz. Najprawdopodobniej Teofil Żebrowski zaistniał jako przewodniczący dlatego, ponieważ w Pile bardzo silna była Polska Partia Socjalistyczna. Otóż w składzie Rady na 28 członków co najmniej 17 wykazało swoją przynależność jako PPS. PPR był taką w sumie organizacją no, dużo mniej znaczną niż kolejarze i PPS. Zabawne. Oczywiście potem dzięki poparciu centralnemu PPR urósł w siłę i stopniowo przejął władzę, ale wówczas w roku 1945 i 1946 nie był na tyle silny, jakby nam się mogło wydawać. Otóż Teofil Żebrowski był przewodniczącym Rady, najpierw obwodowej, potem miejskiej, do 29 października 1947, Ponieważ został służbowo przeniesiony na jakieś inne stanowisko pracy, nie wiem dokładnie dokąd i w jaki sposób, ale z protokołu posiedzenia Rady wynikało, że żegnano go bardzo serdecznie, jako podkreślano jego zasługi, czyli musiało być to niezłe zwierzę polityczne, skoro po prostu potrafił się człowiek tak tam powiedzmy jakoś zadomowić i rządzić tym wszystkim, nie będąc jednak funkcjonariuszem żadnej ówczesnej partii. Proszę Państwa, mamy dzisiaj w składzie Rady 7 kobiet. Wśród 23, no to powiedzmy prawie 30%. A jak Państwo myślicie, ile kobiet było wówczas? Cała jedna, ale, proszę Państwa, ale była to kobieta najstarsza i najlepiej wykształcona. Najprawdopodobniej była doktorem, a nie lekarzem, dlatego że w swoim ankiecie jako zawód podała profesor Państwowego Gimnazjum i Liceum Handlowego w Pile, czyli musiała dzisiaj w naszym ekonomiku uczyć. 63-letnia pani doktor. Pewnie była doktorem, bo potwornie bazgrała. Co tam ciężko się było tego pisma doczytać, także pewnie doktorem była. Była to pani Helena Magierowa. Zapewne jakieś ślady po tej osobie na pewno w Pile gdzieś są, także należałoby jeszcze troszeczkę pobadać. Wiem, że była radnym aż do roku 48, do reorganizacji Rady. Nie wiem, co się stało później, czy weszła w skład następnej Rady. Tak jak mówiłem, była w roku 63, była poznanianką. W swojej ankiecie personalnej napisała, iż wojnę spędziła przy chorym mężu, jako stan cywilny podała wdowa. Ale musiała być to jakaś osoba pewnie nietuzinkowa, zapewne jak nasza dzisiejsza bohaterka. A propos, skoro już powiedzmy mówimy o wykształceniu. W skład Rady wchodziło mniej więcej dwie osoby z wyższym wykształceniem. Drugą osobą z wyższym wykształceniem był delegat Związku Nauczycielstwa Polskiego, który w rubryce wykształcenia napisał absolwent Uniwersytetu Warszawskiego, czyli no, całkiem niezłej uczelni. Natomiast reszta mniej więcej po połowie miała wykształcenie zawodowe bądź podstawowe, a druga połowa średnie. Jeden nawet ze radnych w swojej ankiecie personalnej wpisał wykształcenie niższe domowe. Jakich zawodów byli ci ludzie? Otóż przytoczę według pisowni oryginalnej. Mistrz kowalski ślusarski, urzędnik kolejowy, buchalter handlowiec, ślusarz, profesor Państwowego Gimnazjum i Liceum Handlowego, to właśnie pani Helena Magierowa, ślusarz, starszy maszynista elektrowni, kierownik tartaku, kupiec, mistrz stolarski, nauczyciel, kierownik domu społecznego, pracownik umysłowy, mistrz rzeźnicki. Z fotografii nie wynika, że był jakoś strasznie otyły, czyli Motorzysta, technik mechanik. Technik mechanik określił siebie jako właśnie Teofil Żebrowski. Tak jak wspomniałem, przynależność partyjną do PPS zadeklarowało 17 radnych, 1 SD i 4 do PPR. Czym się zajmowała Rada? Otóż czytając protokoły, niezmienną moją wesołość wywoływał zawsze pierwszy punkt zagajenie, czyli panie Rafale, pan zawsze zagaja posiedzenie Rady. No, bo zagajenie składało się z przedstawienia porządku obrad i na przykład czym się ta Rada trudniła. Na przykład bardzo często na Radzie stawała sprawa elektrowni. To była taka w sumie bolączka, która najbardziej doskwierała mieszkańcom. Zresztą tą elektrownię walczono. Elektrownia się tłumaczyła, że oni no powiedzmy robią co mogą, ale domy się walą, przerywają druty wysokiego napięcia, czy powiedzmy czy druty elektryczne, i to muszą robić od nowa i tak dalej, i tak dalej. Przekazanie sumy 100 tysięcy złotych dla gimnazjum na odbudowę. Tak to było w oryginale napisane. Także pani wiceprzewodniczący, władza miała na względzie odbudowę właśnie tego budynku i to też się bardzo często przejawia, jak gdyby bardzo, bardzo postawiono sobie za taki punkt honoru, aby właśnie to gimnazjum przy Wincentego Pola uruchomić. Dalej. Zaciągnięcie kredytu w Komunalnym Banku Kredytowym w wysokości 420 tysięcy na odbudowę wodociągów. Uchwalenie wysokości diet dla radnych za posiedzenia i komisje, ale to dopiero przy szóstym posiedzeniu. Nie tak od razu. Uchwalenie pożyczki 2,5 miliona dla zarządu miejskiego. Uchwalenie pożyczki w wysokości 3 milionów na uruchomienie gazowni. Uchwalenie stypendium dla uczniów. Uchwalenie opłat targowych. I teraz są najciekawsze rzeczy. Uchwalenie podatku hotelowego. Uchwalenie statutu podatków od plakatów i szyldów. Uchwalenie podatku od zakupu przedmiotów zbytku. Trzeba by do tego statutu zajrzeć. Uchwalenie regulaminu targów małych miasta Piły. Przelew sumy 2,5 miliona na cegielnię w Kotuniu. Uchwalenie pożyczki 5 milionów na remonty zabezpieczające budynki mieszkalne. Uchwalenie opłat od drzew i krzewów owocowych znajdujących się w ogródkach i działkach miejskich. Uchwalenie statutu podatków od psów. No to takie w sumie no dzisiaj też to jest podatek, ale uchwalenie statutu podatku od zabaw. Uchwalenie statutu podatków od spożycia. Tak to dokładnie było napisane, od spożycia. Nie wiadomo czego, ale spożycia. Uchwalenie statutu podatków od zbytku mieszkaniowego.
I upoważnienie Zarządu Miejskiego do wystąpienia w imieniu administracji publicznej z wnioskiem o przyznanie dotacji w wysokości 1 114 295 zł na wyrównanie strat wodociągów. No, najwyraźniej jechali na deficycie. Teraz prosiłbym, to właśnie mamy siedzibę ówczesnego Zarządu Miejskiego, a zdaje się, że wcześniej mieliście Państwo, mógłbym jeszcze slajd wstecz. O, proszę Państwa, ta osoba w środku, taki trochę mikry, z odstającymi uszami, to właśnie Teofil Żebrowski. No, nie wygląda jakiegoś tytana, ale najwyraźniej facet miał niezły power, skoro utrzymał się i to całkiem nieźle. A jeszcze do niego na chwilkę wrócimy. Proszę Państwa, przeglądając dokumenty dotyczące pierwszej Rady, widać taką wręcz rozpaczliwe warunki pracy, w jakich pracowała Rada. Dokumenty na przykład są pisane na odwrocie druków niemieckich. Papier w ogóle jest jakiś taki dosyć egzotyczny, powyciągany skąd tylko się dało. Dokumenty Rady były pisane na maszynach niemieckich, które no, normalne, że nie miały polskich znaków, ogonków, tak zwanych znaków diakrytycznych, czyli było to trochę jak SMS-em pisane dzisiaj. Ale Rada, powiedzmy, jakoś tam starała się działać. Jak wyglądała frekwencja? Właśnie, jak wyglądała frekwencja? Otóż, proszę Państwa, 28 października odbyło się pierwsze takie robocze posiedzenie Rady, bo prawdopodobnie 15 było takie powiedzmy uroczyste, otwierające, etc. Zresztą na uroczystą inaugurację Rady 15 października, jak informowała Piła Mówi, przybył przewodniczący WRN Poznań Zygmunt Piękniewski. Goście również zwiedzali Piłę. I protokół z pierwszego posiedzenia takiego roboczego Rady zaczynał się w ten sposób, że oczywiście było zagajenie, przedstawienie porządku i następujący punkt zacytuję. Przewodniczący MRN, obywatel Żebrowski Teofil, zwrócił obecnym członkom Miejskiej Rady Narodowej uwagę na artykuł 18 paragraf 3 ustawy o organizacji i zakresie działania Rad Narodowych z dnia 11 września 1944 roku, a mianowicie na obowiązek brania udziału w posiedzeniach Rady Miejskiej i na utratę członkostwa w razie niewywiązywania się z tego obowiązku. Otóż jednego radnego wywalono z Rady za właśnie niebranie udziału w posiedzeniach Rady. Dokładnie stało się to 11 listopada 1947 roku.
Tak jak mówiłem, Rada działała w sumie w bardzo trudnych warunkach, aczkolwiek nie była święta, proszę Państwa, nie, nie, nie. Otóż na początku każdego protokołu Rady, zarówno obwodowej, jak i miejskiej, było sprawozdanie, kogo nie ma i był podział na radnych, którzy mieli usprawiedliwieni i którzy nie mieli usprawiedliwienia. I to było z imienia i z nazwiska wypisane. I oto przez kilka protokołów występowała następująca uwaga. Nieobecność swoją nie usprawiedliwili obywatele, tam powiedzmy X i Y w nawiasie, zatrzymany do dyspozycji prokuratora. Nie wiadomo, za co tam powiedzmy wczasował, może był winny, może nie, ale przez kilka tych powiedzmy rad tam taka uwaga figurowała. Rada Jeszcze wrócę do obwodowej rady. Otóż w jednym z protokołów jest też taka dosyć dramatyczna historia opisana, ponieważ obwodowa Rada Narodowa została poddana kontroli. No i trochę jej się oberwało za niegospodarność, podobno jakieś bankiety sobie tam organizowali. No i tam powiedzmy rada im tam, ta kontrola im przygroziła, ale łby nie poleciały. W każdym razie nie musiało być tak źle. Tak jak mówiłem, tak jak wspomniałem, rada zakończyła swoją działalność w roku 1948. Później już była przekształcona w miejską i powiatową radę, dlatego też na przykład taka też ciekawa historia, otóż na przykład Piła przez pewien krótki czas była miastem powiatu chodzieskiego. Oczywiście radni tam ostro walczyli. Wsparł nas w tej walce towarzysz Wiesław Gomułka, ówczesny minister ziem odzyskanych, no i powiedzmy jakoś się udało. Ale potem długo jeszcze nam wytykano tą historię. Otóż bodajże chyba przedstawiciel jakiejś Rady Narodowej z Lubuskiego wytykał nam, że załatwiliśmy sobie to po znajomości, ponieważ Piła w roku 1946 złożyła na rzecz Warszawy daninę w postaci 42 pianin i 2 fortepianów. Zachowała się też taka, powiedzmy, notatka w jednym z protokołów, że przewodniczący powiedział, żeby wybrano jakieś te pianina sensowne, żeby chłam nie pojechał do Warszawy, żeby wstydu nie było. A teraz, proszę Państwa, druga rocznica. Proszę o następny slajd. Jeszcze dalej. Proszę Państwa, dokładnie 14 stycznia 1945 roku ówczesna jeszcze obwodowa Rada Narodowa wydała uchwałę, zarządzenie o zmianie nazewnictwa ulic niemieckiego na polskie. Otóż no, trudno było w 1945 roku mieszkać przy Adolf Hitler Strasse albo przy Horst Wessel Platz. No to już była kompletna obsuwa. Zwłaszcza, proszę Państwa, że na przykład w ówczesnych W dokumentach urzędowych Niemiec, Niemka, naród niemiecki pisano z małej litery. Tak było normalnie przyjęte. Czyli jednak dążność do zatarcia tych niemieckich śladów w Pile była taka dosyć silna, w związku z tym jedną z pierwszych uchwał Obwodowej Rady Narodowej było właśnie zmiana nazewnictwa ulic. Niestety nie udało mi się dotrzeć. Mam nadzieję, że gdzieś takie dokumenty istnieją, które na przykład opisywałyby, kto był autorem tego zmiany nazewnictwa. Jak to się odbywało, być może były jakieś nad tym dyskusje. Udało mi się tylko takie dwie informacje znaleźć. Otóż na posiedzeniu Obwodowej Rady z dnia 3 stycznia odczytano gdyby projekt tych nazw i jest tylko taka notacja, że kilka tych nazw zostało skierowane do konsultacji z odpowiednimi referatami Zarządu Miejskiego, czyli coś tam musiało nie grać, ale już 14 stycznia Rada przyjęła to nazewnictwo jednogłośnie. Otóż gdybyśmy zobaczyli załącznik do tej uchwały, trochę byśmy się zdziwili, bo nie było tam ulic, które dzisiaj znamy właściwie na co dzień, którymi chodzimy. A więc na przykład nie było ulic Buczka, Świerczewskiego, Bohaterów Stalingradu, Placu Zwycięstwa, Alei Piastów, Placu PPR, Dzierżyńskiego, Marchlewskiego, Alei Niepodległości, Wiosny Ludów, Sikorskiego, Arnolda Drygasa, Pstrowskiego, Alei Powstańców, Karola Marksa, Podchorążych Olega Matwiejewa i Budowlanych. Oczywiście nie było też jeszcze więcej takich pomniejszych ulic, ale odczytałem te, które powiedzmy są takie no, znaczniejsze. Gdybyśmy na przykład wówczas według ówczesnego rozkładu chcieli trafić na ulicę Poznańską, to w ogóle byśmy trafili gdziekolwiek, gdzieś indziej. 1 maja też była gdzie indziej. Notabene była w Pile ulica 1 maja, 3 maja i plac 9 maja. A ulica Siemiradzkiego była w ogóle gdzie indziej. No zresztą w ogóle z ulicą Siemiradzkiego to jest taka dosyć zabawna historia. Teraz prosiłbym pana informatyka, żeby powiedzmy tylko tam tak sobie te slajdy przełączał dosyć szybciutko. Tutaj akurat mamy strony z Piła Mówi z pierwszego wydania z lipca 46, gdzie właśnie są zamieszczone te nazwy ulic. Oczywiście tam z półrocznym poślizgiem, no ale było to pierwsze wydanie. Otóż, proszę państwa, teraz oglądamy ulicę księdza Grzegorza Piramowicza. Wie pan co, ja może bym tak prosił trochę zmniejszyć obraz, ponieważ u góry są nazwy tych ulic. Dałoby się to zrobić? O, właśnie, jeszcze troszeczkę może. Właśnie tu mamy księdza Grzegorza Piramowicza. Być może nad tą ulicą debatowano. Ksiądz Grzegorz Piramowicz był członkiem Komisji Edukacji Narodowej, który na przykład napisał takie dzieło jak O powinnościach nauczyciela. Zapewne było jakieś dosyć silne lobby staszicowskie w mieście i być może właśnie temu lobby staszicowskiemu zawdzięczamy właśnie księdza Grzegorza Piramowicza. Jak państwo widzicie, są to oczywiście pejzaże z ulicy 1 Maja.